Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, dziesiąta zero zero, zaczynamy geopolitycznie. Proszę Państwa, cierpliwie czekałem, przeglądając oceny tak zwanych ekspertów, politolożek i politologów, co mają do powiedzenia a propos wizyty Orbana w Moskwie. Przeglądałem też z bardzo dużą uwagą materiały w rosyjskich i białoruskich mediach, rosyjskich szczególnie, bo białoruskich jedynie odnotowano fakt wizyty Orbana, ale też jak ją przedstawiano, jak Orban jest postrzegany przez rosyjskie media. Szczególnie mnie zainteresowały media społecznościowe, gdzie znajduje się wielu propagandystów, takich typowo kremlowskich, którzy chcąc przybliżyć postać Orbana, czy też określić jego wizytę jako wizytę ostatniej szansy, jako wizytę zbliżenia Unii Europejskiej do Rosji, by teraz się rozpoczęły rozmowy pokojowe. Proszę Państwa, to co zrobił Orban jest postrzegane oficjalnie jako krok, wiadomo, Węgry przejęły na pół roku prezydencję w Unii Europejskiej, jako krok, by zakończyć wojnę w Ukrainie. Wizyta Orbana w Ukrainie i spotkanie z Zełenskim skończyło się na niczym. Też bardzo szczegółowo przyglądałem się tej wizycie, jakie są komentarze, ale najbardziej interesowała mnie mikroekspresja obydwu mężczyzn, szczególnie Zełenskiego, który oczywiście się uśmiechał, ale widziałem niepewność w oczach Orbana. Właśnie ta niepewność mnie bardzo zaciekawiła. Wyglądało to tak, jakby Orban na polecenie Putina przyjechał do Zełenskiego, proponując mu pewien układ, polegający na tym, że ma się poddać. A jak się nie podda, to rzecz jasna Orban nie będzie miał wyjścia, tylko dalej będzie blokować pomoc dla Ukrainy, będzie rzucać mu kłody pod nogi, bo jednak Federacja Rosyjska no, chciałaby tego pokoju, on tego pokoju nie chce. Gdzieś po drodze pan Orban zagubił fakt, że to Rosja napadła na Ukrainę, a nie odwrotnie. Z tego, co już się dowiedziałem, to argumentacja zaczęła się od dwa tysiące czternastego roku, twierdząc, że mniejszość rosyjska, która zamieszkiwała tereny i zamieszkuje tereny Ługańsk, tam Donbas, te okolice, te tak zwane republiki, plus do tego Krym, że chciała przyłączenia do Rosji, a Ukraina nie chciała się zgodzić i gdyby wtedy doszło do jakichś pokojowych rozmów, to wszystko można było załatwić. W tamtym czasie świat, mówiąc kolokwialnie, zbaraniał. Tak? To przyznajmy, że nikt wtedy nie zareagował tak, jak powinien, nikt nie pomógł Ukrainie tak, jak mógłby pomóc i powiedzieć Putinowi, no, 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 nie trugaj, to nie twoje. Tak? No ale jednak sobie potrugał tak Krym, jak i te republiki Ługańsk, Donbas. No ale przenosząc się w czasie osiem lat później, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, następuje inwazja. Ja powiem Państwu szczerze, i też mi to wypominano, że ja byłem przekonany do samego końca. Pamiętam, jak jeszcze dyskutowałem z redaktorem Pińskim, że jest niemożliwe, żeby Putin, oficer specsłużb K G B, pragmatyczny, mógł popełnić taki błąd, by rozpętać wojnę z Ukrainą. To pomyliłem się, bo Putin w pewnym sensie oszalał. Atakując Ukrainę, nie tylko naraził się na sankcje, on, jego ludzie, trudno to nazwać rządem, bo to jest przecież dyktatura, tak? Ale zagroził egzystencji całego narodu rosyjskiego. Proszę Państwa, Rosja to nie jest kraj, który może sobie upaść z dnia na dzień. Mają wystarczająco dużo środków pieniężnych jeszcze do tego, by wystarczyło im na propagandę, bo może kilkadziesiąt czy kilkaset miliardów dolarów stanowi dla nich problem, ale na pewno nie kilkadziesiąt tysięcy dolarów, które mogą jednemu z drugim na przykład tu w Polsce położyć, żeby ten zaczął organizować prorosyjską propagandę. Już wymieniając nazwiska, zrobił to przecież premier Donald Tusk. No i co osiągnął Orban, będąc w Moskwie? Nic, nie miał wyjścia. On musiał pojechać do Putina, bo tak sobie Putin zażyczył, żeby on go odwiedził, żeby to wyglądało na to, jakby Orban chciał w imieniu Unii Europejskiej negocjować pokój. Putin chciał pokazać, że Orban jest od niego zależny. No pamiętajmy, tak, tam jest chyba, nie wiem, cztery przecinek sześć miliona metrów sześciennych gazu, które rok w rok kupuje, kupują Węgry od Rosji. Więc ta zależność jest dosyć oczywista.
Najlepsza jest reakcja, proszę Państwa, NATO, której Unią Europejską nie jest. Otóż kraje NATO już jakiś czas temu, jak to się mówi, wyciszyły Węgry z obiegu informacji. My byliśmy w takim właśnie wyciszeniu przez okres rządów PiSu. Tu przykładem tego wyciszenia jest chociażby sytuacja, w której amerykańskie służby, nie informując pisowskich specsłużb, dokonały transferu Zełenskiego do Stanów Zjednoczonych przez nasze terytorium. O tym, że miało to miejsce, ludzie się dowiedzieli z mediów społecznościowych, bo ktoś zrobił po prostu zdjęcie, jak terenówki z, na amerykańskich blachach podjechały pod pociąg, z którego przejęły Zełenskiego. Potem zrobiła się wielka awantura, że to nieprawda, że służby wiedzieli. Nie wiedzieli. Nie wiedzieli, nie zostali poinformowani, dlatego że byli wycięci z obiegu informacji, ponieważ Polska no, dzisiaj może już w coraz mniejszym stopniu, bo służby działają w celu wyrugowania rosyjskiej, rosyjskiej agentury, ale to jeszcze wiele czasu zajmie. Natomiast wtedy Rosjanie robili w Polsce co tylko chcieli. W zasadzie Białorusini, bo pamiętajmy o tym, że tutaj białoruska agentura, która pracuje dla Moskwy, jest bardzo silna, jak nie najsilniejsza. I teraz jest podobnie z Węgrami. Węgry dotychczas były wyciszone. Decyzja o wizycie w Ukrainie zapaliła, można powiedzieć, żółte lampki w NATO. Ale wizyta w Moskwie, drodzy Państwo, zapaliła wszystkie czerwone lampki na biurkach natowskich oficjeli. System NATO ma to do siebie, że uczestnicy Paktu Północnoatlantyckiego wymieniają się informacjami wywiadowczymi i kontrwywiadowczymi. Ten obieg informacji służy temu, co jest oczywiste, aby zabezpieczyć państwa, które są członkami NATO, tak by NATO działało jako jeden organizm pod kątem militarnym. I jeżeli tak jeden z członków NATO zaczyna, nazwijmy to tak bardzo ogólnie, współpracować z Moskwą, z Kremlem, Putinem, krajem napastniczym, to istnieje zagrożenie, że informacje, które w tym łańcuchu przepływu zostają przekazywane z kraju do kraju, mogą zostać później przekazane również Moskwie. W związku z tym, z tego co ustaliłem, to NATO wyłącza Węgry z obiegu takich informacji i pomimo, że formalnie Węgry są członkiem NATO, to można powiedzieć, że nieformalnie przestają być członkiem NATO. Nie będzie się ich informowało w wielu sprawach. Oficjalnie będą zapraszani, tak jak zbliża się szczyt NATO, zapewne Orban zostanie zaproszony. Może się spodziewać, że ktoś z oficjeli do niego podejdzie i mu kilka słów powie. Żal mi narodu węgierskiego, ale to jednak część Węgrów popiera Orbana. Gdyby tak nie było, to by ludzie go pogonili. Te protesty w Budapeszcie, które widziałem, materiały specjalnie sobie obejrzałem i doczytałem, jaka jest skala tych protestów. Przypomina to trochę Polskę, ale jednak część Węgrów dalej popiera Fidesz, dalej popiera politykę Orbana. Bardzo im się ta polityka podoba. No, skoro tak, to skoro są większością, bo większość rządzi, to obecność Węgier w NATO, na razie formalna, takaż pozostanie i kwestia samego członkostwa w Unii Europejskiej i zachowania Orbana też powinna być przedmiotem badania Komisji Europejskiej, czy czasem nie powinny zadziałać mechanizmy ochronne Unii Europejskiej, tak by Orban nie stał się hamulcowym Unii i takim klasycznym sługusem, sługusem Putina. Dobrą wiadomością jest to, że Giorgia Meloni się odcina od Putina, odcięła się od Salviniego, odcięła się od tych sznurków, które ją łączyły z Kremlem, zagrała im na nosie i zaczęła rozmawiać z Donaldem Tuskiem. Ja o tym mówiłem w jednym z poprzednich, w jednym z poprzednich materiałów. Teraz mamy sytuację kolejną. To są skrajni prawicowcy we Francji. Marine Le Pen próbuje swojego wychowanka postawić na czele, sama się usuwając, ponieważ jej przeszłość, jej poglądy, jej kontakty z Moskwą będą, są i będą obciążeniem dla francuskiej skrajnej prawicy, która za wszelką cenę chce przekonać Francuzów, że nie ma nic wspólnego z Kremlem, że zależy im tylko i wyłącznie na Francji. Proszę Państwa, to są polityczne rozgrywki. Większość Francuzów jest przekonana, że skrajna lewica teraz w niedzielę wygra. Ja mam, no powiedzmy, wątpliwości. Nie wiem, co zrobi Macron, który milczy i owszem, chciałby się z lewicą dogadywać, ale mu ze skrajną lewicą, z takimi francuskimi razemkami jest mocno nie po drodze, bo oni faktycznie są nieprzewidywalni. Poza tym on wie też, że oni też mają kontakty z Kremlem. Ale wracając do Orbana. Jesteśmy świadkami upadku Węgier, upadku międzynarodowego. Węgry z tego upadku dopóty, dopóki rządzi Orban, się nie podniosą.
Będą jeszcze bardziej izolowane w kontekście NATO, ale drodzy Państwo, to jest szansa też dla Polski, abyśmy przejmowali kolejne polityczne przyczółki, by zmarginalizować Orbana i tutaj jednak w sojuszu z Włochami, który jest bardzo interesujący, przy pomocy Grecji również i krajów bałtyckich, bo to też jest ważne, zbudować silną antyrosyjską koalicję. Ta koalicja już powstała, będzie się dalej tworzyć. Zobaczymy jej owoce za jakiś czas. Ja bacznie śledzę to, co się geopolitycznie dzieje i będę się z Państwem tymi przemyśleniami dzielić. Napiszcie mi w komentarzach, jakie jest Państwa zdanie na temat sytuacji Orbana. Czy on pojechał do Moskwy, by negocjować pokój, czy by oddać taki hołd lenny, czy po prostu usiąść z Putinem, podjeść kawioru, napić się wódki, zabawić się w moskiewskich nocnych klubach i otrzymać instrukcję, co ma dalej robić. Mogli rozmawiać swobodnie, nikt poza Putinem oczywiście Orbana nie nagrywał, bo takiego Trumpa Putin nagrał, nagrywał. I to w sytuacjach, w których, z których można powiedzieć, Trump nie będzie w stanie się wygrzebać, stąd taka, a nie inna polityka Trumpa i tak już pozostanie. No ale dzisiaj nie mówimy o Ameryce. Drodzy Państwo, kłaniam się nisko, widzimy się oczywiście o czternastej zero zero. Pozdrawiam wszystkich widzów, widzki, subskrybentki, subskrybentów. Bardzo dziękuję za wsparcie kanału, które nieustająco proszę, jeżeli Państwo doceniacie moją pracę. No i co? czternasta zero zero. Omawiamy dalej, co się w naszym tyglu dzieje. Nadzieję się i medialnie, i politycznie, i razemki strasznie utyskują na mnie, że ruszyłem sprawę OKO press, zresztą nie tylko na mnie, również na redaktora Pińskiego, ale przede wszystkim na mnie, nie wiem, we mnie widzą jakiegoś śmiertelnego wroga. A ja tylko pytam o sprawozdania finansowe portalu OKO press, fundacji pana Piotra Pacewicza. Tylko tyle i aż tyle. Do zobaczenia, kochani Państwo.